Taki niebieski kryształ. A jak na, przy asteroidzie naciśniesz U i przeskoczysz na zakładkę materiał, to widzisz, co jest w środku asteroidy.
Mm. Tak, to wiem. Wiem, one. To jest Ajatu chyba.
A czerwony jest do silników.
Mm. I też się może przydać. No, tylko trzeba zapamiętać wszystkie te nazwy, co do czego jest.
No, a patrzę po kolorach. Najwięcej potrzebujesz takiego na B.
No tak, to wiem. On się nazywa
Bastion.
Baltimore, dokładnie.
Ja mam Wokarium More dużo.
No to to jest jakby drugie miejsce, ale, ale to jest dalej połowa tego bastion, albo nawet jedna trzecia.
Okej. Ja sobie już siedem e, kilometrów, siedem klików od bazy.
Ja latam, wiesz, troszeczkę dalej.
Nie, nie, to wiadomo, w ogóle tutaj patrzę, że już tam jakieś stacje się budują. Na pewno trzeba zwiększyć w sensie, e, jak to się nazywa? Na pewno trzeba będzie zwiększyć cargo tych statków i moc, e, prędkość, prawda?
A.
No to nie jest, to nie jest aż tak proste, jak ty to te, teraz to mówisz, uwierz.
Znaczy nie, no.
Jak to się tobie wydaje.
Tak rozumiem.
To się, to się zdaje, bo potem ci dochodzą dodatkowe rzeczy. To, to najpierw to musisz się nauczyć, yy, ten easy build jest naprawdę prosty w użyciu, to nie? Tylko że on się glitchuje, to nie? Twórcy fajnie to ogarnęli.
A lód do czegoś się przydaje? Zwykły ice.
Niby później go
Ja nazbierałem, ale nie wiem, czy
Nie mogę znaleźć tego niebieskiego gówna. To się przydało.
Ja mam tego trochę sporo.
Nie, dobra, no o co chodzi, że wiesz. Chcę zobaczyć, jak to mniej więcej w jakiej skale to jest.
nie wypierdalajcie dużo tych rdzeni.
To to jest na przemian wraz z Wokalim.
No.
Tylko że jest rzadszy.
Mm.
Ale co?
Ten do y, ładowania tych rdzeni.
No tak, ale jak ja teraz trafiłem, wiesz, asteroidę sto dwadzieścia tysięcy, tak? Wziąłem dziewięćdziesiąt trzy, więcej nie było, nie, mi się już nie, nie mieściło.
A to nie... Powiedz mi, jak masz bardzo obciążony statek?
Na sto procent.
A, nie, bo jeszcze są takie techniki, że po prostu wyciągasz yy, ten yy, minerał i go po prostu na tych, na boltach.
Jak się leci w dół, w sensie...
Na, na strzałkach masz.
Tylko...
Yy, masz yy, góra, dół, potem prawo, lewo, bez obracania się. Bo to się pytasz, nie?
Nie, chodzi mi bardziej o to, jak żeby... E, tak w dół, w sensie jak masz... E, spac... Nie, nie masz w górę. Jak wylądować. Jak wylądować, że na przykład, że ten trust z góry jest.
W strzałkach.
Stary, ja
No i gdzie teraz mam iść? Co mam zrobić z tymi orami?
Możesz je albo wrzucić do ekwipunku stacji, to będziesz miał do craftowania, albo możesz je wziąć i sprzedać. Ale po- powiem ci tak, że najlepiej to od razu wziąć, wrzucić do inwentara y, stacji, bo wtedy będziesz miał łatwiej i szybki dostęp do tego nawet przy sprzedaży.
Dobra.
No i potem jak uzbierasz trochę surowców, to sobie statek rozbudowałeś przynajmniej o cargo na, na razie.
Jasne. To co, mogę zakończyć teraz ten tutorial?
Końca przejdź. A co masz teraz?
No, muszę znaleźć yy, Bastium Ore.
No, no to szukaj Bastiumora. Bo ten tutorial da ci to, że masz zebrać te dwie surowce i pokażę ci, jak budować magazyny. Bo to jest akurat potrzebne do zbudowania czterech magazynów po cztery te, po cztery kafelki. Więc...
Jasne. Yy. Volkium Ore znalazłem, a Bastium Ore to jest te takie pomarańczowe, tak?
Takie bardziej brązowate.
Brązowy. Bardziej. Jak dolecisz do skałki, naduś sobie U i tam tab i kliknij sobie minerały. Jak podlecisz do skałki bardzo blisko, to on ci pokaże, co jest w skale w środku.
A Kurak jest nową osobą, tak? Alo.
Jeszcze raz?
Halo, halo.
Kurak jest nową osobą.
Mm.
No.
A to takie pytanko, czemu dostał oficera?
Yy, nie wiem. To jest jakiś znajomy zwierzaka chyba.
Ale kto?
No, jest.
O kim mówicie?
No o ten, no o Kuraku, no.
No to tak.
A na Discordzie?
Mhm.
No. Na szybko mu nadawałem i
Kurde. Słychać mnie?
A.
No dobra. Ja słucham, co mówicie.
Teraz tak. Wcześniej, wcześniej cię nie było słychać, jakby co.
To tu się dzieje cały czas z kompem. Teraz grę mi wywaliło i próbuję jeszcze raz odpalić. Oficer może być, mi się podoba. <laughs>
No wiadomo.
No. Powiedzcie mi, czy tutaj jest jakiś tutorial, bo jak na razie dostałem za zadanie rozwalenie jakiejś tam statku.
Jest tutorial. Tak, jest tutorial, bez problemu.
To jest właśnie tutorial.
No. Ile czasu to się robi?
O Jezu, fe, tak to pół godziny.
Wiem.
No.
no trochę schodzi na to. Nie, to nie jest pięć minut.
Mhm.
No bo musisz nauczyć się chyba jakby wszystkiego, co nie?
No, no.
Wszystkich mechanik, które są zaimplementowane w grze, przynajmniej podstawowych.
Tak.
Aha. Dragon to już słabo słyszę.
E, kiepsko mam mikrofon.
Także...
No. Da radę podgłośnić to? Bo dawno nie siedziałem na Discordzie. Ktoś mi podpowie?
Jeśli chcesz kogoś podgłośnić, to prawym przyciskiem i tam masz suwak, który powoduje, że możesz go podgłośnić do dwustu procent.
A, dobra. Dobra. Znalazłem, dzięki Marku.
Nie ma problemu, pięć pięćdziesiąt należy.
O, dobra. Może być przelewem?
Może być. Podam ci numer konta potem.
Dobra.
Mm.
Yy, powiedzcie mi, czy ten, yy, no bo teraz wersja yy, alfa tej gierki kosztowała stówę?
Mi. Mm.
Czy później będzie dopłata jakaś, jak wyjdzie oficjalna wersja?
Nie, nie, nie.
Nie, to już zostaje jedynie.
Alfa była za darmo, tylko że była, że tak powiem, losowanie, kto może być, bo były tylko maksymalnie y, cztery tysiące osób. A to już jest early access.
A, no właśnie. No tak, tak. No i właśnie ja próbowałem się dostać do tego, a nie wiedziałem, dlaczego mi się nie udaje. Myślałem, że się załapię na właśnie.
Było, y, dlatego, że do alfy była ograniczona y, ilość dostępu.
No, no widzisz. Ja nie w temacie, bo u mnie się trochę pozmieniało, teraz mam mało czasu na granie.
No, no wiadomo.
Mm. Więc próbuję coś tam nadrobić.
Że na razie mam urlop jeszcze dzisiaj i jutro, a potem już od poniedziałku wracam do roboty, więc też już u mnie nie będzie tak wesoło.
To ty urlop przed komputerem spędzasz?
Oczywiście.
Oczywiście. <laughs> To mi się udało jechać.
Są sami maniacy.
No wiem właśnie. A, zwierzak, kurde, mnie nie było trochę, bo u mnie się pozmieniało. Trochę. Teraz to już w ogóle nie gram prawie. A teraz urlop nad morzem był, na Mazurach. Więc od komputera odpocząłem trochę.
Podlecieć do sklepu i sprzedać te śmieci, które mam. Hmm.
O tutaj najdłuższy stażem teraz w tym.
W grze?
No.
No, zwierzak.
No, tak myślałem.
Nie, chyba za nim. Też nie jestem pewien.
Widziałem filmiki wcześniej, już mi się podobało, a w rzeczywistości zaczyna to wyglądać całkiem nieźle.
No, powiem ci, graficznie całkiem dobrze im to wyszło.
No.
Jeszcze muszę dopracować parę rzeczy i myślę, że...
Jak na razie mi dwa razy grę wywaliło, więc nie wiem, czy to jest problem z moim kompem, czy to jest problem.
O, o ogólne.
Ogólny.
Aha.
Może ci skraszować grę i różne, rzeczy, różne dziwne rzeczy mogą się wydarzyć.
No.
Właśnie z tym statkiem początkowo możesz być, mieć problemy, więc
Aha.
tym się nie przejmować.
Po prostu jak dostaniesz crash report, to im po prostu od razu wysyłasz i...
Mhm. Jest jakiś patent, żeby jak najszybciej zniszczyć te statki na początku?
E, w sensie, no nie, musisz podlecieć z nim do tego Easy Buildera i po prostu demontować go.
Nie, on w tym, w
Zajmuje.
No nie, bo mam wziąć tą piłę i...
tutorialu.
A, no to piłą, a te na startowym, na samouczku, to piłą.
A.
Tak jakoś, wiesz, poprzecinać im najlepiej belki wycinać.
No właśnie widzę, że kurde, fajnie to idzie dookoła.
Bo, bo wtedy najszybciej go zdemontujesz.
Aha.
Takie wiesz, najważniejsze belki, tak jak w samochodzie. I najważniejsze belki mu poprzecinasz, to powinno, powinno wystarczyć.
No. Aha.
Na starcie pięć pięćdziesiąt.
Kurde, wiedziałem, jak popchnę, to mi się to święci.
<chuckles> Kurde, ty tam zapisuj. Ja też chyba zacznę zapisywać, bo później się w długi wpierdzielę.
<laughs> Ja poczekam, aż odsetki odrosną, wyrosną jeszcze.
No.
Za tydzień ci się...
Ja jak wyrzucę ciorę.
Dobra, na razie jedenaście złotych jest.
Przeciągasz.
Tak, jedenaście, ale to pięć pięćdziesiąt było kiedy? pięć minut temu, no to już wiesz, odsetki, no to już...
Z odsetkami to już pięćdziesiąt siedem złotych.
<laughs> To już się, to już się nie wypłaciłeś. <laughs>
No dobra. <laughs>
Nie chcę cię martwić. Ale nie, nie stresuj się, to tam ze spokojem.
Nie no, wszystko na luzie przyjmuję. Pieniędzy mam, także spoko.
No, no to, no. Chociaż jedyny.
Jest z czego wypłacić.
Chociaż jedyny. <laughs>
No. <laughs>
Ja niestety klepię biedę, więc dlatego wiesz, to się cenia. <laughs> Informa- informacja w cenie, więc
Kto tu z was z Krakowa jest?
Ja pracuję dla firmy z Krakowa.
No. <chuckles> To nie to samo, no ale jesteś blisko.
Ja jestem z miasta.
Skąd?
Z miasta, nie z Krakowa.
<chuckles> Same poważne głosy.
No, średnia wieku to jest mega.
Zwierzak, my zawyżamy tą średnią.
chyba ja zawyżam.
Każdy z nas zawyża.
No.
<laughs>
<laughs>
Na swój sposób.
To tutaj po czterdziestce jest.
Ja.
Marko. Tylko? No to Marko zawyża.
Ja już powinienem piach dawno gryźć.
<chuckles> No to ja zaraz za tobą.
Wiesz, podobno się mówi, że dinozaury tak długo nie żyją.
No nie. <chuckles>
<laughs>
Panowie, ja sobie od, odłączę słuchawki na chwilę, przełączę się na kolumny, zobaczę, czy mi będzie działał mikrofon. W takim tym. Popróbuję sobie, dobra?
Mhm.
Spoko, tylko że kolumny to może być przebitka.
No wiem, ale spróbuję zrobić tak, żeby było dobrze.
Dobra. O, w mordę, a się porwałem, kurde, na grubą robotę z tym statkiem.
<laughs> Mówię, ja, ja już jestem, ja jestem dziesięć klików od stacji, zaraz tam będę. To ci po prostu zobaczę też, bo jestem, ja patrzyłem dużo, jak się buduje.
Mhm.
Patrzeć, a budować to są dwie różne rzeczy, a ja nie jestem na kreatywnym, tylko buduję normalnie. Ja przebudowuję statek, a nie mam blueprinta z niego.
No na stację budujesz.
Bo jeżeli masz blueprinta ze statku, no to wtedy go możesz czytać, a jeżeli go nie masz, no to musisz to ręcznie w grze robić.
A, jeden ma ponad czterdzieści, a reszta to tak trzydzieści parę. To nie są dżownice dzisiaj.
Jedno z takich dziwnych rzeczy, jakie mnie nurtują, to jak patrzę w dół na siedzenie, to jestem...
No. A nie da się tak zrobić, żeby było słychać.
Nie wiem, mam takie wrażenie, że jakby na przykład e, graficznie, co nie, poprawić mogliby co? To, że jak patrzę na siedzenie w dół, to że widzę swoje nogi i swoje ogólnie ciało, co nie? To by było fajne. Później to jest puste siedzenie. Jestem duchem, widmem samego siebie. I'm the ghost of the man I was before. No jak tak poza tym, panowie, no kurczę, no trzeba ogarnąć sobie jakiś stateczek i lecieć, kurwa. <laughs> Proste.
No, lecę w tą i z powrotem. Sobie kraftuję cztery kolejne magazyny po cztery.
E, jak, jak się w ogóle ten refiluje statek?
Tylko musisz podejść, znaczy to znaczy,
Propellant tank czy, czy rdzeń? To jest pytanie jeszcze. Bo masz jakby dwa surowce.
No nie wiem, no bo zostało mi tylko dziewięć tysięcy dwieście paliwa, co nie?
no z tyłu masz cztery zapasowe, jakby co. Jak dojedzie
O, o rdzeniu czy o paliwie?
rdzeniu. Rdzeń schodzi najszybciej chyba. A paliwo uzupełniasz przy takich kolumnach. Możesz uzupełnić albo na stacji e, Easy Crafterze też masz uzupełnianie paliwa takiego tego drugiego. A ten pierwszy, co ci schodzi, to prawdopodobnie to jest rdzeń. A masz cztery zapasowe rdzenie z tyłu.
No, podczas lotu najlepiej włączać i wyłączać ten środkowy przycisk albo go zlimitować. Zużycie, zużycie paliwa warto zlimitować.
No ja właśnie dołożyłem osiem baterii.
Nie wiem, baterie moim zdaniem mnie nic nie
Osiem?
No.
dają.
Jedną kostkę.
Ale szalony jesteś.
Co? Ja mam, panie, zaraz ci powiem, dwa, cztery, pięć, dziesięć silników.
Powiedz mi, wydobywałeś statek.
Zastanawiam się, czy nie będzie mi ten, yy, żeby mi wyrabiał, wiesz co. Żeby mi reaktor wyrabiał.
Ja myślę o czterech dużych, a tu mówi mi o ośmiu.
Pojebało.
A ja znowu mam problem ze statkiem. Super.
No co ci znowu się stanęło?
Nie chcę mi się zasnapować.
No to snapowanie czasem jest.
I w ogóle, i w ogóle na z tym.
Bywa trudnym tematem.
Na spawarce nie widzę części. Czyli znowu mi się statek zbugował. Czyli niekoniecznie, jeśli dostaniesz statek niezbugowany, to nie znaczy, że on się nie zbuguje.
No wiem.
Ja wam...
O, ultra.
Ja patrzę, kurwa, co robicie, ale trochę jakoś mi się nie na razie zniechęca się tego Starbase'a. Muszę pomyśleć o tym.
Ja pierdolę. I co teraz, muszę go rozebrać i sobie zrobić nowy statek? No to jest takie trochę już męczące. Myślałem, że jak już jest odbugowany, to już będzie cały czas odbugowany. No to ni hu hu. Dobra, rozbieram go w takim razie. Montować. Będę to robił w kółko w takim razie.
Ale teraz już demontuję mu tylko podstawowe rzeczy, to wszystkie blachy zostawię i...
Jak się cofa?
Nie wiem, czy może.
Się cofać. To tylko trzeba robić manualnie.
Nie, można się cofać.
No?
Home.
Home?
Tak.
Powiem wam tak. Jest trochę tej zabawy z budowaniem. <laughs> Już powoli się przyzwyczaiłem, już mi to idzie, ale... No mówiłem, jest wesoło. Nie powiem, że to jest nudno, ale jest wesoło z tym budowaniem. Tak. Fajnie. No dobra, rama. Tu jeszcze jakąś poprzeczkę ewentualnie wrzucił, jakby miał z czego. Szkoda, że on nie wyciąga rzeczy z inwentarzu stacji, jak budujesz.
Wciąga, tylko po pierwsze musisz sobie wrzucić na pasek szybkiego dostępu yy, rzeczy.
Nie, bo jak masz wyszarzone na pasku, to nie wyciąga.
Siema wąż.
Siema.
Jak jak budować?
Hmm. Tu masz różne opcje. Albo na easy mode się, się męczysz, albo budujesz ręcznie z elementów, które masz, albo projektujesz statek w zaawansowany.
Ale wejdź na YouTube i zobacz mojego streama może. Na YouTube streamuję.
O, widzę cię, Rolfgord. He. Widzisz mnie?
Gdzie?
No HyperThrone, kurczę blade. Jestem, no jestem na tej easy modzie.
No, no to e, musi, musisz jeszcze skraftować e, jednego ore crate'a.
Nie, nie widzę cię. Jeżeli jesteś w środku, to nie widzę.
No to jeszcze kraftuje mi się.
No to potem bierzesz, obracasz i wstawiasz.
Teraz nie pokazuje mi się jeszcze. Widzę, jesteśmy, ja jestem na tym drugim tym.
No, to chwilę poczekaj.
Na środku... Yy, no, na środku. Nie widzę cię, jak biegasz, nie wiem. Już cię nie widzę.
Już drzwi mam zamknięte, nie, oczywiście potwierane.
Co?
Kurwa, boję się zobaczyć, jak, jaki teraz będzie.
A ty słyszysz dźwięki z gry, a nie słyszysz Discorda. Mhm.
Z czym? Toggle was with... Jaki to jest kurwa przycisk?
A ty jak mówi teraz? Nie.